Zapada zmrok. Nawiedzona ekspedycja się zaczyna. Powietrze było ciężkie, gęste od napięcia i strachu. Staliśmy na progu nieznanego, przed zniszczoną rezydencją o złowrogiej historii. Cienie wyciągały się z budynku, sięgając po nas jak chwytające szpony. Nasz cel. Miejsce, gdzie zasłona między naszym światem a następnym podobno była cienka. Byliśmy tam, aby znaleźć dowody, udokumentować szepty zmarłych, które przylegały do rozpadających się ścian. To nie było kolejne śledztwo, to było coś osobistego. Historie o tym miejscu, szeptane cichym głosem, mówiły o tragedii, niedokończonych sprawach, duszach, które nie mogły znaleźć spokoju. Kiedy weszliśmy do środka, temperatura spadła, fizyczna manifestacja niepokoju, który osiadł w naszych żołądkach. Ciemność zdawała się żyć, pulsując energią, która wysyłała dreszcze wzdłuż mojego kręgosłupa. Nie byliśmy sami.
Dyktafon, most między światami. Wśród narzędzi naszego fachu dyktafon ma szczególne znaczenie. To proste urządzenie, rejestrujące drgania w powietrzu, przekształcające je w słyszalny dźwięk. Ale w obecności zjawisk paranormalnych staje się czymś więcej, mostem między światami. Używamy go do komunikacji, do słuchania głosów tych, którzy odeszli, tych, którzy tkwią w cieniu. Dyktafon, który ze sobą przynieśliśmy, był stary, jego metalowa obudowa wygładzona z użycia. Był świadkiem niezliczonych dochodzeń, jego mikrofon zbierał szepty i jęki niewidzialnego królestwa. Dziś wieczorem miał służyć jako nasza linia życia po drugiej stronie, kanał dla historii, których te ściany nie chciały pozwolić umrzeć. Ustawiliśmy go w sercu rezydencji, jego obecność była latarnią w przytłaczającej ciemności.
Szepty w ciemności, niepokojące spotkania. Cisza w rezydencji była ogłuszająca, przerywana jedynie skrzypieniem podłóg pod naszymi stopami. Rozproszyliśmy się, każdy z nas przyciągnięty do innego kąta domu, nasze zmysły w stanie wysokiej gotowości. Powietrze zgęstniało od napięcia, każdy cień zdawał się poruszać, każdy szelest liści za oknami wysyłał dawkę adrenaliny przez nasze żyły. Potem zaczęły się szepty, słabe na początku, ledwo słyszalne ponad biciem naszych serc. Wydawały się emanować z samych ścian, bezcielesne głosy wirowały wokół nas. Parliśmy naprzód, wciągani głębiej w ciemność przez niewidzialną siłę. Zimne miejsce, nagły spadek temperatury, uczucie bycia obserwowanym. Każde spotkanie napędzało naszą determinację, by odkryć prawdę ukrytą w murach rezydencji.
Część czwarta. Głosy z zaświatów. Nagranie. Kończąc nasze dochodzenie, zebraliśmy się wokół dyktafonu. Nasze twarze oświetlone blaskiem latarek. Cisza w pokoju była namacalna, gęsta od ciężaru tego, co mogliśmy usłyszeć. Z zapartym tchem nacisnąłem przycisk odtwarzania. Szum taśmy wypełnił pokój, a po nim nastąpiła chwila ciszy, która zdawała się ciągnąć w nieskończoność. Potem zaczęły się głosy. Pomóż mi, wyszeptał głos, zachrypły i pełen rozpaczy. Wynoście się, syknął inny głos, zimny i groźny. Głosy nakładały się na siebie, chór szeptów i jęków, niektóre błagalne, inne pełne gniewu i wściekłości. Słuchaliśmy, nasze ciała napięte, nasze umysły walczące o zrozumienie dźwięków, które wypełniały pokój. Nagranie nie przypominało niczego, z czym mieliśmy do czynienia wcześniej. Surowe emocje w tych głosach wysyłały dreszcze wzdłuż naszych kręgosłupów.
Część piąta. Echa przeszłości. Interpretacja przesłań. Spędziliśmy tej nocy wiele godzin, skuleni wokół dyktafonu, słuchając nagrania, analizując każdy szept, każde westchnienie. Czy to były głosy byłych mieszkańców, uwięzionych w murach rezydencji? Czy próbowali się z nami komunikować, dzielić swoimi historiami, swoim bólem? Czy też były to po prostu echa przeszłości, pozostałości dawno minionych wydarzeń, odciśnięte w samej strukturze domu? Głosy na nagraniu były fragmentaryczne, niekompletne, co utrudniało złożenie spójnej narracji. Ale pośród chaosu mogliśmy dostrzec wzorce, powracające tematy zdrady, straty i desperackiego pragnienia spokoju. To było tak, jakby sama rezydencja próbowała nam opowiedzieć swoją historię, uwolnić się od sekretów, które skrywała przez tak długi czas. Część szósta. Wgląd w życie po śmierci. To doświadczenie wstrząsnęło nami. Nasze postrzeganie życia i śmierci zmieniło się na zawsze. Poszliśmy do rezydencji, szukając dowodów na istnienie zjawisk paranormalnych, ale to, co znaleźliśmy, było czymś o wiele głębszym. Słyszeliśmy głosy zmarłych, ich ból, ich tęsknotę, ich samą esencję uchwyconą na taśmie. To było mrożące krew w żyłach przypomnienie o naszej własnej śmiertelności i tajemnicach, które kryją się za zasłoną.
Pytanie, które teraz nas prześladuje, brzmi: co się z nami dzieje po śmierci? Czy nasze dusze trwają, związane z miejscami, które kiedyś znaliśmy? Czy staramy się komunikować z żyjącymi, dzielić się naszymi historiami, znaleźć spokój? Nagranie, które zarejestrowaliśmy tamtej nocy, nie oferuje łatwych odpowiedzi, ale daje wgląd w królestwo nieznanego, królestwo, które wciąż fascynuje i przeraża nas w równym stopniu.
Część siódma. Odkrywanie nieznanego. Rezydencja wciąż stoi, świadectwo upływu czasu i trwałej siły ludzkiego ducha. Pozostaje miejscem tajemnicy, jej sekrety szeptane na wietrze, czekające na odkrycie. Nagranie, które zrobiliśmy tamtej nocy, służy jako ciągłe przypomnienie o niewidzialnych siłach, które nas otaczają, tajemnicach, które leżą poza naszym zasięgiem. Możemy nigdy nie poznać prawdziwej natury głosów, które zarejestrowaliśmy, ale jedno jest pewne: poszukiwanie odpowiedzi będzie kontynuowane. Ludzkie pragnienie zrozumienia nieznanego, połączenia się z tym, co leży poza naszym światem, jest potężną siłą, która napędza nas do eksplorowania najciemniejszych zakamarków naszej egzystencji. A gdy zagłębiamy się w cienie, musimy być przygotowani na to, co możemy znaleźć, bo prawda, jak mówią, jest często dziwniejsza niż fikcja. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.